Na półmetku rządów Tuska mówi się, że dzisiaj prawica ma szansę przejąć władzę w Polsce już za dwa lata, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale żeby to się stało, to przecież musi mieć jakiś program, musi iść z jakimiś propozycjami dla Polek i Polaków. Nie chcemy robić tak jak Donald Tusk, gdzie zresztą jego ministrowie mówią o stu konkretach i o obietnicach.
Przepraszam za akademiki za złotówkę. Tak czy nie?
Nie.
A to była ściema.
A.
No właśnie, my chcemy być wiarygodni. To zawsze nas cechowało. Dzisiaj nawet dziennikarze Gazety Wyborczej mówią te słowa.
Ten rząd jest tak fatalnie oceniany. Pierwszy powód to niedowiezione obietnice. To jest dosyć prosta rzecz. Jeżeli PiS obiecywał coś, co było w Polsce niemożliwe, czyli osiem, czyli pięćset plus, prawda? To była ta główna ich obietnica, oni to natychmiast zrealizowali. Potem jeszcze jakby poszerzali ten program. No, natomiast jeżeli się obiecuje, że wprowadzi się sześćdziesiąt tysięcy kwoty wolnej, potem się tego nie robi. Jeszcze opowiadając po drodze, że się zaraz zrobi, ale może się nie zrobi, no nikt nic nie wie. No to oczywiście powoduje to irytację. Zrobili mnie w bambuko. PiS swoich nie robił w bambuko, a nasi swoich robią w bambuko?
Dlatego zapraszamy Was serdecznie w piątek, w sobotę, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października do Katowic. Tam spotykamy się na konwencji programowej Myśląc Polska. Trzecia konwencja programowa. Ja serdecznie zapraszam, ponieważ będę miał w sobotę jeden z paneli poświęcony mediom. Programów, pomysłów jest cała masa. Od zdrowia, po opiekę społeczną, po gospodarkę, po szkolnictwo, po naukę, po konstytucję. Ale chodzi o to, żeby ten program był później wdrożony, żeby to był początek do dyskusji, jaka ma być Polska. Myśląc Polska, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października, Katowice. Zapraszamy.